Siema pecetowcy. Jak się pewnie domyślacie, nazwa mojego kanału nie jest bezpodstawna. I tak naprawdę od samego początku, od kiedy pamiętam, w moim domu był jakiś pecet, począwszy od trzysta osiemdziesiąt sześć, poprzez czterysta osiemdziesiąt sześć, Pentium siedemdziesiąt pięć, Pentium sto sześćdziesiąt sześć, który zresztą tam na dole stoi, i tak dalej, i tak dalej. Kolejne komputery gdzieś tam przewijały się w moim domu, ale na początku lat dziewięćdziesiątych, w pierwszej ich połowie, moje serce i westchnienia kierowane były w zupełnie innym kierunku, a mianowicie w kierunku Amigi pięćset, którą miał mój kolega i w którą zagrywaliśmy się jak dzicy na chacie u niego. I dzisiaj spojrzymy sobie na moje ulubione, najlepsze moim zdaniem gry, które miały swoją premierę pierwotnie na Amidze, a które ja przeważnie ogrywałem na pececie, więc zapraszam was serdecznie na top dziesięć moich ulubionych, najlepszych gier z Amigi na P C. Ale zanim o tym, to jeszcze konkurs. Konkurs, którego zasady znajdziecie w opisie do tego filmu, także zerknijcie tam sobie w międzyczasie, jak będziecie oglądać. Do wygrania super nagroda, ponieważ będzie to książka Historia Amigi Piksel po Pikselu wraz z wszystkimi dodatkami, które pojawiły się na kampanii wspieraczkowej i które dotychczas do mnie dotarły. A dodatkowo będzie nagroda uzupełniająca, taka jeszcze druga dodatkowa, w której będą też gadżety z tej kampanii, także warto zobaczyć, z czym to się je. W opisie znajdziecie wszystko, co potrzeba, a tymczasem zapraszam do filmu. Miejsce dziesiąte, Megalomania. Genialna gierka, do dzisiaj pamiętam, jak z kumplem właśnie siadaliśmy przy Amidze pierwszy raz, kiedy w to grałem i próbowaliśmy rozkminąć, o co w tym wszystkim chodzi. W grze wcielamy się w władcę takiego jakiegoś państwa i na takich planszach podzielonych na małe segmenty, na takie wysepki, staramy się zdominować przeciwników. Jest to gra czasu rzeczywistego, strategia czasu rzeczywistego, jedna z pierwszych w ogóle, bo ona rok wcześniej wyszła niż legendarna Dune dwa, która uznawana jest za prekursora gatunku. Notabene Dune dwa się tutaj nie znajdzie, ponieważ, co może was zaskoczyć, ta gra wyszła pierwotnie na DOSa, a nie na Amigę, mimo że chyba z Amigi jest nieco bardziej znana. W grze Megalomania mamy do dyspozycji swoich jakichś tam poddanych i będziemy przydzielać im najróżniejsze zadania w taki sposób, żeby jak najlepiej to dla nas zadziałało. I możemy nakazać im budować, wynajdować technologię, dzięki czemu oni stają się coraz lepsi. Możemy kazać im zbierać surowce, możemy kazać im zaatakować przeciwnika i wtedy ta walka już troszkę automatycznie się toczy. Ale sama gra super miodna, mnóstwo plansz, mnóstwo kombinowania, mnóstwo takich prób przeciągnięcia liny na swoją stronę. Bardzo, bardzo polecam. Megalomania. Zresztą fajna wersja też wyszła jej na Sega Mega Drive, chyba z tego co pamiętam.
Dobra rzecz. Miejsce dziewiąte, Sensible World of Soccer, czyli genialna gra piłkarska, gra piłkarska, która swego czasu, zanim poznałem FIFA, zanim wszedłem w świat trójwymiarowych gier kopanych, stanowiła dla mnie opus magnum i taką podstawową grę kopaną, w którą naparzaliśmy non-stop. Gra z całą masą, z zatrzęsieniem drużyn, bardzo prosta, jeżeli chodzi o grafikę dwa D z rzutu z góry, kilka tam przycisków dosłownie się używało do, do grania, ale bardzo głęboka, pozwalająca na różnego rodzaju zagrania. Zresztą do dzisiaj toczą się w niej, w nią turnieje, do dzisiaj są jakieś rankingi ogólnoświatowe, także ta gra cały czas żyje. Miała też genialny swój system taki menadżerski, tryb kariery, w którym mogliśmy poprowadzić naszą drużynę przez tam kilka czy kilkanaście sezonów, kupować zawodników, sprzedawać zawodników. Pamiętam, że mega się tą grą jaraliśmy i robiliśmy sobie takie z kumplami wręcz zgromadzenia, w których graliśmy w tą grę i e, wszyscy wspólnie kombinowaliśmy, kogo kupić, gdzie, co i jak. E, genialny tytuł. Do dzisiaj od czasu do czasu lubię sobie Sensible World of Soccer włączyć i sobie pograć, bo jest to e, bardzo, bardzo fajna zabawa, chociaż nie da się ukryć, że na komputerze gra się trochę słabiej niż na joysticku z Amigi. Tam to jednak było, była moc. Dobra, lecimy dalej. Miejsce ósme, Lotus Ultimate Challenge. I jest to pierwszy Lotus chyba, który pojawił się na P C. Stąd na Amidze on miał, on miał cyferkę trzy, bo to już była trzecia część, która wyszła na Amidze, a na, na P C zabrakło tej trójki. A sama gra jest oczywiście genialna, jest kwintesencją świetnej ścigałki arkadowej, w której widzimy z tyłu samochód, krajobraz nam się tam przewija, trochę jak w, w Tsubasie w animacji, gdzie boisko się przesuwało, to tu krajobraz się przesuwa. Doskonały tytuł, w którym mamy, musimy zmieścić się w przejechaniu konkretnego odcinka w konkretnym czasie. No, doskonała rzecz. Tam chyba nowy samochód jakiś dołożyli, aczkolwiek te samochody, które tam były, to raczej tylko wizualnie się od siebie różniły, ale nie miało to absolutnie żadnego znaczenia. Graliśmy w to jak opętani. Dzielony ekran, jeden do góry, drugi na dole i wyścigi, turnieje, ogólnie duże zamieszanie zawsze było przy Lotusie, bo i emocje były zawsze ogromne, także do dzisiaj jest to moja jedna z moich ulubionych takich gier, które na początku wyszły na Amidze, a później już naparzaliśmy na komputerze. No, tyle. Miejsce siódme, Lemmings. Lemmingi, któż tej gry nie zna, jedna chyba z najbardziej znanych gier, jaka kiedykolwiek powstała. I Lemmingi na początku pojawiły się właśnie na Amidze, później na P C one chyba miały jakiś inny tytuł, jakiś tam Och No More Lemmings czy coś takiego, no nieważne.
Generalnie ważne jest to, że mamy tutaj do czynienia z przegenialną grą logiczną, w której mamy za zadanie doprowadzić malutkie pikselowe, kilkupikselowe lemingi do mety, do miejsca, do którego muszą się dostać, po drodze przydzielając im najróżniejsze role. I te role to może być przekopywanie się przez coś, mogą być jakieś balony, jakieś wstrzymywanie ruchu, no cała masa jest tych ról. Czym dalej w grę, tym coraz więcej z nich będziemy wykorzystywać i też coraz więcej trzeba ruszyć głową i coraz więcej się namyśleć, nagłowić, jak tutaj doprowadzić tą zgraję śmieszną do mety, tak żeby większość po drodze nie zginęła. Genialny tytuł, bardzo, bardzo polecam. Lemingi, zresztą no co tutaj polecać, klasyk. Miejsce szóste, Populous. Gra od legendarnego studia Bullfrog i jest to taka gra, która rzeczywiście wyszła na początku na Amidze, ale ja poznałem ją dopiero później już na pececie. Gra genialna, gra, w której wcielamy się w bóstwo, którego zadaniem jest zarządzać swoimi wyznawcami i e, doprowadzić do sytuacji, w której naszych wyznawców będzie więcej niż wyznawców innych bóstw naszych przeciwników. I robimy to poprzez różne sztuczki, różne wywoływanie jakichś cudów, można manipulować terenem, można sprowadzać jakichś antycznych, mitycznych bohaterów, no jakieś kule ognia opuszczać, generalnie całą masę rzeczy. Robimy to wszystko po to, żeby więcej osób nawrócić na swoją stronę i żeby po naszej stronie większe osiedla się budowały tych małych pamperków. Świetna gra, doskonały tytuł. Pamiętam, że na początku trochę mi zajęło wykminienie, jak w to się gra, o co w tym chodzi, ale później tata mi kupił grę z instrukcją i już wszystko było, wszystko już było jasne. Populous, um, cudo. Miejsce piąte. Legendarna gra, która mega kojarzy się z Amigą, czyli Cannon Fodder. No i co tutaj dużo gadać. Ja Cannon Fodder poznałem, co prawda na początku kumpla właśnie na Amidze, gdzie zagrywaliśmy się w to niesamowicie. Później natomiast dostałem swoją wersję na P C i jest to do dzisiaj jedna z moich ulubionych gier w ogóle, jeżeli chodzi o stare retro gry. Cannon Fodder, chodzimy sobie oddziałem małych żołnierzyków, klikamy gdzieś tam po planszy, oni idą, strzelają do innych, mamy najróżniejszą broń, jakieś granaty, jakieś rakiety, najróżniejsze plansze. Czym dalej, tym coraz się robi trudniej. Super miodny tytuł z genialną na Amidze muzyką. Na pececie, no już też już nie było ta, nie było ta różnica aż tak wielka, ale no i tu, i tu super miodna gra, zresztą druga część tak samo, yy, tylko w drugiej już coś tam powymyślali, jakieś kosmiczne plansze i tak dalej, także jedynka, klasyczna, kultowa część i wybitna gra, yy, no, którą mam w pamięci do dzisiaj i pamiętam, jak bardzo martwiłem się, kiedy moi kolejni już doświadczeni żołdacy umierali i widziałem ich nagrobki. No, Łezka. Miejsce czwarte, Defender of the Crown. Genialna gra, wybitna gra strategiczna, która dość mocno, bardzo mocno pokazuje różnicę pomiędzy grami na Amigę a grami na P C w końcówce lat osiemdziesiątych, ponieważ jest to gra, która wyszła w osiemdziesiątym szóstym roku na Amigę, a kiedy ja w nią grałem pięć lat później na moim komputerze z grafiką chyba E G A, to wyglądała ona dużo, dużo, dużo gorzej niż Amiga. No i nie da się ukryć, że no dlatego się między innymi śliniło do Amigi, bo komputery wtedy jako maszyny do grania były w powijakach i no nie dało się porównać obrazu, dźwięku, no była to masakra i tutaj najbardziej to widać. Także wersja amigowa na pewno jest top topów, aczkolwiek ja w tą grę tak czy siak grałem pierwszy raz na komputerze, dopiero później zobaczyłem, jaka jest różnica u kumpla, ponieważ dopiero później gdzieś tam miałem okazję w nią zagrać i mimo tej grafiki, mimo tego ubóstwa wizualnego, to było to bardzo przyjemne doświadczenie i do dzisiaj uważam, że jest to jedna z lepszych gier tego typu, czyli takich popularnych kiedyś strategii, Grand Strategy na mapie, gdzie tutaj mamy mapę Wielkiej Brytanii, Anglosasów przeciwko Normanom czy tam Wikingom, walczą oni ze sobą o panowanie, buduje się zamki, rozwija się, ściąga się podatki, buduje się kolejne wojska, a do tego są różne elementy zręcznościowe, czyli mamy strzelanie z katapult poprzez, podczas oblężenia, mamy turnieje rycerskie, gdzie z perspektywy pierwszej osoby próbujemy strącić przeciwnika, mamy pojedynki na miecze, no generalnie dużo takich trochę bardziej zręcznościowych właśnie rzeczy, które wplecione były w strategię. Ja bardzo lubię w ogóle ten typ gier, stąd Defender of the Crown tak wysoko na mojej liście, wybitny, legendarny tytuł. Polecam, jeżeli nie znacie. Miejsce trzecie, no i kolejna genialna gra, zresztą która tutaj nie jest genialna, Flashback. Flashback, czyli platformówka taka dwa D, w której przechodzimy na kolejne ekrany, w której mamy świetną animację głównej postaci, animację przeciwników. Dzieje się, to jest takie science fiction, trochę cyberpunkowe, dzieje się gdzieś tam we wszechświecie, na jakiejś dziwnej planecie. No i tam skaczemy, biegamy, wchodzimy na platformy, strzelamy, chowamy się, dużo różnych animacji, dużo ruchów, które możemy wykonywać. Dodatkowo rozmawiamy z różnymi postaciami, ogólnie staramy się wydostać z problemów, w którym się znaleźliśmy. Genialna gra, jeżeli lubicie Prince of Persia albo lubicie Another World na przykład, no to jest to gra w tym samym typie, aczkolwiek moim zdaniem chyba najlepsza. Znaczy, oczywiście nie da się podważyć pozycji w historii komputerowej rozgrywki Prince'a, czy właśnie Another World, ale Flashback, jeżeli chodzi o gameplay, jeżeli chodzi o czyste wizualia, to moim zdaniem bije te dwie gry na głowę. Doskonały tytuł, tytuł, który początkowo pojawił się właśnie na Amidze. Ja grałem w, w niego parę lat później na P C i no do dzisiaj pamiętam, do dzisiaj często wracam.
Genialna rzecz, polecam, polecam bardzo. Miejsce drugie, Wormsy. Worms, czyli gra, która też początkowo pojawiła się na Amidze i dopiero później weszła na peceta. I tutaj też ja pierwszy raz w Wormsy grałem już na P C. Nigdy chyba nie zdarzyło mi się zagrać na Amidze, przynajmniej nie przypominam sobie. Za to pamiętam, jak u mnie w chacie, bo byłem osobą, która no chyba jako jeden z niewielu mieliśmy, miałem komputer, na którym można było to uruchomić. Reszta miała Pegasusy, jakieś tam jak Rambo i inne jakieś podróbki konsol zagranicznych. U mnie natomiast był komputer i były Wormsy i pamiętam, jak po szkole cała ekipa zbierała się u mnie na chacie i tam tworzyliśmy sobie drużyny i naparzaliśmy się na tych planszach, strzelaliśmy do siebie, emocje były niesamowite i do dzisiaj ta gra jest kultowa, jest genialna, do dzisiaj wywołuje we mnie mega emocje i do dzisiaj jest to jedna z moich ulubionych multiplayerowych gier, w które można zagrać przy jednym komputerze. No, prosta, a jednocześnie super wciągająca, super miodna, no i też niebrzydka, to znaczy te parę pikseli, które tam łazi po tym, po tej planszy, to naprawdę fajnie to wygląda i nawet dzisiaj jak sobie Wormsy włączycie, jedynkę, przypominam, bo dwójka to już w ogóle wygląda fajnie, ale jedynkę to wcale to jakoś tam mocno nie razi, więc można oczy przymknąć i naparzać na całego, bo genialny tytuł, bardzo polecam. No i w końcu miejsce pierwsze, miejsce pierwsze mogło być tylko jedno, The Settlers. The Settlers, no tutaj już pamiętam, że pierwszy raz tą grę poznałem u kumpla właśnie na Amidze. Pamiętam, że było trochę tych dyskietek do wymieniania, nie pamiętam dokładnie ile, ale coś mi się tam kojarzy. No ale to, co się działo, to ile my na tym nasiedzieliśmy się, ile my się nakminiliśmy, o co tu w ogóle chodzi, gdzie wysłać, co wysłać, kogo wysłać, jak budować te budynki, jak wydobywać, jak sprawdzać te surowce. No, w każdym razie, Settlersi to do dzisiaj jest jedna z moich ulubionych serii w ogóle gier, z dwójką na czele, ponieważ uważam, że dwójka jest najlepsza, ale jedynce też niczego nie można ująć, jedynka jest też wybitną grą, mam ją zresztą gdzieś tutaj też na P C, jeżeli sobie włączycie dzisiaj, to zaręczam wam, że spędzicie z tą grą kolejne dziesiątki godzin, ponieważ jest to mega, mega wciągające, mimo że przecież jedynka nie była aż tak rozbudowana jak dwójka i część rzeczy była tam mocno uproszczona, to jednak była to mega miodna gra, wciągająca gra, której naprawdę godziny mijały nam zupełnie niezauważenie i jeżeli spotykaliśmy się przed szkołą, to często zdarzało się wyjść kapkę za późno, a jak po szkole, to mama się denerwowała, bo chłopaki gdzieś zniknęli, a my zamiast na podwórku, to u kumpla na Amidze cisnęliśmy w Settlersów.
Ach, no bajka. W każdym razie, na tym będziemy kończyć dziesiątka moich najlepszych ulubionych gier, które przywędrowały z Amigi na P C i tak już pozostały w mojej świadomości jako gry pecetowe. Także bardzo, bardzo Wam dziękuję. Przypominam o konkursie, wszystkie linki macie na dole, wszystkie opisy do moich mediów społecznościowych, do opisu konkursu. Jeżeli Wam się ten film podobał, to nie zapomnijcie o subskrypcji, bardzo mnie to zawsze cieszy i motywuje. A tymczasem widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, cześć!